prowadząc twoje kroki, jeden po drugim, w kierunku zasłużonego szczęścia. Droga duszo, abyś mogła bezpieczniej przejść przez ten etap podejmowania decyzji, anioły chcą cię nauczyć rozpoznawania znaków, które nieustannie wysyłają. Zawsze się z tobą komunikują, zostawiając wskazówki i potwierdzenia na twojej drodze. Problem polega na tym, że często jesteśmy tak zanurzone w hałasie naszych własnych umysłów i rozproszeniach świata, że nie dostrzegamy tych subtelnych i pełnych miłości wezwań. Nauka rozpoznawania tych znaków jest jak nauka nowego języka, języka ducha. A gdy staniesz się w nim biegła, nigdy więcej nie poczujesz się zagubiona ani samotna w swoich decyzjach. Jednym z najczęstszych i najsilniejszych sygnałów są odczucia fizyczne. Twoja intuicja przemawia przez ciało. Gdy myślisz o decyzji, która prowadzi cię do czegoś dobrego, zwróć uwagę. Możesz poczuć ciepło w klatce piersiowej, przyjemne dreszcze, lekkość, jakby motyle latały w brzuchu. To fizyczne potwierdzenia, że jesteś na właściwej drodze. Z drugiej strony, ścieżka